Trzeciego lipca, drugi Dziecięcy Festiwal Biegowy. Witamy kolejno przybywających, kolejnych przybywających uczestników tego święta małych biegaczy w Dąbrowie Górniczej. Przypomnę, organizatorem jest Stowarzyszenie Pogoria Biega przy życzliwym i aktywnym udziale Wydziału Marki Miasta Kultury i Sportu Urzędu Miasta w Dąbrowie Górniczej.
Ideą naszych zawodów jest to, aby zachęcać dzieci do biegania. Nie wprowadzamy rywalizacji sportowej na tych zawodach. Ważne jest, aby dzieci startowały, aby się ruszały. Już teraz mówimy Wam wszystkim, że każdy, kto wystartował, jest zwycięzcą tych zawodów.
Dwa, jeden, uciekam! Szybko! Szybko! Dawaj, dawaj, brawo, brawo, jeszcze chwila! O, piona! Piona! Zarąbiście, gratuluję! Od Joasi samej, proszę bardzo. Biegnij, pięknie!
Brawo, Wojtuś, brawo!
Brawo,
Zawodnik z Zabrza o imieniu Rafał z numerem czterysta dwa. Rafał numer czterysta dwa jest ten oto piękny, pomarańczowy zdobywca szos oraz ścieżek przeróżnych jest twój. Przybiegł, a odjeżdża.